Wróciłyśmy do tamtego wejścia, którym miałyśmy wchodzić. I okazało się, że są dwie kolejki. Jedna jest taka, druga jest taka. W sumie nie wiedziałyśmy, już zgubiałyśmy, czy można stać w tej krótkiej kolejce, czy nie można. Okazało się, że można. I co gorsza, potem jeszcze okazało się, że te bilety Goldeny, czyli te, co miały nasze koleżanki, i te zwykłe Be Young Star wchodziły razem, także no, to była taka trochę załamka, ale dopchałam się naprzód. Dopchałam, po prostu mnie wpuścili, nie? Dzięki wszystkim, którzy mnie przepuścili, bo <laughs> było spoko. Paulinka wchodziła mówiąc, że ej, bo tamta dziewczyna ma moje bilety, więc tak się dopchała do samego przodu.
Tyle bydła. Wszystko na nią.
Na samym przodzie okazało się, że nie można mieć żadnego jedzenia, także wszystko trzeba było zjeść po prostu najszybciej jak się tylko dało. W sumie większość rzeczy i tak trzeba było powyrzucać, bo no po prostu nie dało rady tego zjeść. Także woda, kanapki, jakieś chipsy czy coś, wszystko poszło. Nawet żelki dla Kiśla i dla Jasia, także nie dostali żelek. Wyszedł do nas sobie Stu, poprzytulał wszystkich i oczywiście Groszkowska miała takie szczęście, że skoro to ja nagrywałam, to niestety nie zdążyłam go przytulić, także tak wszyscy, którzy stali z przodu, tak zdążyli. On tam sobie wszystkich przeleciał. Znaczy, no, w sensie, że się przytulał. No.
Jezu, nie mogę.
Nie, Justu, Boże. Chodź tutaj od tej strony.
Wiem, kawa.
O, chodź tutaj.
Tutaj jeszcze.
Jeju, Boże.
Kuźwa, nie przytuliłam.
Nie wiedziałam, co mu więcej powiedzieć.
A co mu powiedziałaś? Bo ja nie słyszałam.
A ty nagrałaś.
No bo na pewno spójrz na ten tyłek.
Się okazało, że wcześniej tam do nich, którzy stali na przodzie, wyszedł Kislo, wtedy kiedy my stałyśmy sobie z tyłu. Także proszę bardzo, tutaj prezentuję filmik Agnieszki z Kiślem.
Dobra, nagrywa się.
Kiedy stałyśmy już w tej kolejce na samym przodzie z dziewczynami, okazało się, że wyszli chłopacy z Room 94. I to było jeszcze gorzej niż jak wtedy jakieś laski powiedziały, że Kwiatkowski jest z tyłu. Wszyscy z kolejek pouciekali nagle, żeby zrobić sobie z nimi zdjęcia. Co było naprawdę, no to był debilizm. Przynajmniej no tak jak dla mnie, no bo ja stałam na samym początku, ale też wiadomo, wychodziły osoby, które stały na końcu w kolejkach, ale też osoby, które stały gdzieś tam przy początkach czy tam w środku, także trochę im się to nie opłaciło, bo nie wszyscy sobie chyba z nimi zdjęcie zrobili, no ale dobra. Okej, jak chcieli. Wyszedł ochroniarz, powiedział, że jest opóźnienie o pół godziny i że oni z tym nic nie mogą zrobić, także było spoko. Wyszłyśmy dopiero o 14.
Oni?
La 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 la.
Pierwsze co to byliśmy takie trochę zagubione, bo nie wiadomo było gdzie iść.
Tam jest, sprawdzają ją.
Ale chodźcie tam, może co?
Ja nawet nie wiem, gdzie my mamy iść.
Ej, chodźcie, może obejdziemy. Ej, gdzie my Young Stars mają iść?
Ja idę na scenę zrobić. Nie wiem, ale wreszcie wlazłyśmy po 4 godzinach. Ja pierdolę.
Ej,
No, tak troszeczkę.
Ej, a my możemy siadać
Dobra, to zróbmy podkłady teraz, proszę.
No właśnie nie wiem.
I tu mamy scenę.
możemy tam wejść?
Raz, raz. Poproszę głośniej swój wokal.
O której to się zaczyna, co? Całe?
O 16.
O 16.
Pojebało!
Ej, no to chodźcie tam
Zróbmy sobie chorus, słyszycie go?
Ej, w ogóle, co wywaliłeś te rzeczy?
połazić, no.
Może chodź na tam.
Trochę ciszy wokal,
Ja wolałabym na
Możesz być
Ja nie.
to twe życie, wiesz. Czujemy czasem też, by zrobić coś dobrego, więc dlatego zobacz.
Ej, a gdzie są stoiska z tymi?
Tak, jest git, dobra, lećmy kolejny numer. To, co dzieje się wokół, przytłacza czasem, ja wiem. Nic nie chcesz, tu dajesz spokój, lecz pomyśl, czy to ma
Ale masz nie wierzę.
Okazało się, że zdjęcia sobie robią ze Stu przy jego sklepie i w ogóle, ale była taka kolejka i ta kolejka się zwiększała. Także ja już nawet tam nie chciałam stać, bo to by było bez sensu.
I to jest stoisko z rzeczami.
Się przestraszyłam, to jest plakat z Rezima. Już takie Boże.
<laughs> A myślałam, że jest.
Jezu. Fajnie by było.
Nie zobaczyłabyś go nawet, jakby był. Było oczywiście to Radio Youngstar. No i tam zaczęły się schodzić osoby, Diasiu, ogólnie cała ekipa Terefery, minus SKKF, bo SKKF-a nie było. Także no. Little Monster tam ze swoimi znajomymi, jest Sylwia Przybysz i tak dalej. Także no. Niestety tam też się nie dopchałam, bo tam było po prostu tyle ludu. Tam chyba 1/4 wszystkich osób była, także po prostu dziewczyny tam się tak pchały, to była jakaś masakra, istna masakra, Boże.
Nie mogę, no. Nie wierzę w to, co się dzieje. Ej, ja chcę dojść do filmiku, tam będą czekać fani. Twoja ksywa jak była?
Grosiula.
Groszula.
Jakieś psychopatami, nie?
Więc jesteśmy na żywo, relacja z Youngstar. Przyszli fani naszej graczuli. Proszę, sami zobaczcie, sami zobaczcie.
Grosiuli?
Grosiuli. Fuck!
Ogólnie na początek muzyka była taka, no taka sobie. Tak naprawdę dupy nie urywało w ogóle, wtedy każdy tylko liczył na to, żeby zrobić sobie zdjęcia z vlogerami w sumie, no bo tak to no, mówię, muzyka nie tego.
Kogo tu nie ma na sali, bo nie wiem, ja nic nie słyszę.
Ja sprawdziłam, czy teraz tam nie ma.
No pójdę z tobą.
Ja ogólnie Okej.
Nikogo nie widzę, no.
Fajne na tyle mi.
Cisza sama.
Scena była na samym środku, te wszystkie gwiazdy internetu miały osobne wejście na to wszystko. My staliśmy oczywiście przy barierkach jako zwykła szara gawieć, która tylko czeka, aż wreszcie ktoś wyjdzie. Najbardziej chciałam mieć zdjęcie z Ajgorem. A nasz kochany Iguś grał sobie tylko na PS4 w FIFA cały czas.
Ale muszę jakoś tak fajnie.
Dobra!
Co mam powiedzieć?
No nie wiem, kurwa.
Czy wygrasz dla mnie?
Spytaj się, czy pójdzie dzisiaj do kibla ruchać.
Nie!
Do kantorka! Do kibla!
A to nie ma to i to ja nie idę na takie akcje.
Normalne łazienki. To są normalne łazienki, nie pierdolę.
No wiem. Tak jak tam rozdał autograf, to tak okazyjnie w jakiejś tam przerwie, a to tylko jeden, pomimo tego, że tam stało może ze 100 osób przy tej jednej barierce, to no, tak 1 na 100, no.
And I hope you guys like it.
I tak w sumie podchodziłam do tej barierki, odchodziłam, podchodziłam, odchodziłam, bo mi się nie chciało tam stać. I ochroniarze w ogóle już tam wyganiali tych vlogerów, bo laski z tyłu tak po prostu się przepychały. Wszystko to było tak popchnięte do przodu, że barierki zaraz by się wywróciły. Spoko.
Włączę do serca dziś, ja na pewno nie pozwolę ci wyjść. Czy to
Nasz kochany tył. Jest tu ktoś z tyłu?
Przebiegli, wszyscy przebiegli.
Zaraz! Lewa strona czy prawa strona? Jest jedna płyta. Więc lewa strona hałas. Prawa strona hałas. Idę do tłumu. Boję się. Barierki się zepsują. Nie mam jak krzycz. Idę, idę, idę. Będę rzucał stąd. 3, 2, 1.
Dawaj! Poszło!
Poszło!
Ogólnie o 16 się miał zacząć.
Jasiu, uśmiechnij się do aparatu!
Jaki kolor ma radio?
To ja się chyba cofnę.
Teraz ze mną.
Czarny?
No, jak ja mam się cofnąć?
Weź się gdzieś blok do tyłu, bo naprawdę zaraz.
Gratulujemy.
Nie dałbym nic, by mógł zapomnieć.
Już!
Gdyby nie ta muzyka, wpadałbym w monotonię.
Super! Zapalcie latarki! Będzie pięknie. Wow, super.
'Cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more.
I uwaga!
What are you waiting for?
Trochę była!
Życie jej nie odstępował jej na krok. Chciał być przy niej cały rok, w którym tyle miało zmienić się. Już nie będzie tak samo i
Planecie.
Tobą znów wiruje serce, bo deszczu śladu nie będzie. Unieś ręce,
A jak wszystko opustoszało.
No właśnie.
Zimnej nigdy więcej.
Co to w ogóle słucha?
Gdy
Mogłaby własną piosenkę zaśpiewać, jeśli
I wstawaj do walki z oddziałami smutnych, co w milczeniu maszerują w kalendarzach twoich dat. Głośno!
No i tak zaczął się w sumie ten najgorszy czas, kiedy wszystko się nam znudziło, w ogóle wszyscy gdzieś sobie chodzili tam na arenie, było mało co osób, no było naprawdę nudno. Ja już w ogóle się zastanawiałam, czy przypadkiem nie powiedzieć Paulince, żeby jej mama przyjechała po nas gdzieś o 17 czy o 18, bo ja nie wiedziałam, co ja tam będę robić.
Mam zdjęcie z Jasiem, mam zdjęcie z Jasiem.
Dobrze, i teraz tak koło ciebie mniej więcej, o, tutaj wstawię to zdjęcie. Ogólnie to tak trochę nudno jest i się zastanawiam, czy w przyszłym roku jechać, także no.
Nie, nie idź. Tory i Kislu śpiewają jeszcze.
Jeżeli on zakocha się, nie, to nasze sielskie dni odchodzą tak i nie ma rady w czas nocy.
Dziękujemy bardzo! Ale i tak jeszcze korzystam, póki mnie nie ściągnęli. Hej, to...
Ja i moje ukulele
Dziękuję, dziękuję.
A teraz proszę mi.
Mniej więcej gdzie czapka dzieli środek tu i reszta. Więc raz, dwa, trzy, jedynka, dwójka, trójka. Jedynka za trzy, dwa, jeden! Dwójka za trzy, dwa, jeden! I trójka za trzy, dwa, jeden! Nie wiem, co myślisz?
Znaczy powiem ci tak.
Decydujący, decydujący tutaj jest.
Powiem ci tak, że ja mam ogólnie... To wszyscy muszą kucnąć, żeby to ładnie poszło.
Wszyscy muszą kucać.
Raz.
Wszyscy kucamy, kucamy. I powoli tak.
Ci, którzy dadzą radę oczywiście.
Okej. I krzyczycie oczywiście w tym samym czasie, bo chcę, żeby było głośno. Więc jak telefon pokazuje na was, to robicie swoje ten. Spróbujemy! 3, 2, 1!
Ale fajne!
Zajebiście! Super!
Lecimy od prawej strony! Lecimy od prawej strony! Kucamy! Znowu kucamy!
To widziałeś?
Nakręcasz?
No.
Aha, z tej strony!
Teraz od prawej.
Dobra.
Jest?
Muszę stawić na ten, na my story. Czekaj, czekaj.
My story, dobra, dobra. Ty, ale fajnie to wygląda.
Super wygląda. Rzucę jeszcze na face'a chyba.
Dobra, to później na
Zapisałem, więc was staguję. Z kogoś stagować, trochę już was jest.
Dobra, dobra.
Jeszcze raz. W drugą stronę teraz, żeby zakończyć kółko.
Dobra, kucamy, kucamy. I teraz od tej strony. No 3, 2, 1.
Ja!
Poszło, poszło, elegancko.
Ale zajebiście, nie?
Jedyny, najlepszy Patryk Kumór i jego armia!
Zróbcie hałas!
Najpierw będzie ta strona, potem ta strona, ok? Kiedy ja mówię czy to, wy krzyczycie zamach. Czy to? Czy to? Czy to?
Szczęście też jest fajne.
Dobra, sprawdźmy teraz tą stronę.
Słyszałaś tą piosenkę?
Czy to?
Mama, szczęście.
Czy to? Czy to? A tam tył się do mnie odezwie. Czy to?
Zamach!
Odezwał się tył. No dobra, to słuchajcie, to jest zamach. I zaczynamy. Musicie mi pomóc przy refrenach. Podniesiecie rączki do góry? Tak jest. Wszyscy razem. Kilku wystarczy stron, brakowało mi treści już, zgubiłem trop w połowie puste szkło. Wypełnię szampan znów, nie chcę być na tą niebo. Twym słońcem się ogrzewam, właśnie do serca dziś. Uwaga, teraz wy, Young Stars. Czy to? Na mój świat, droga wolna może sprawić wszystko, co znajdziesz, już pragnie. Przyjdź uwolnij mnie, bądź ubrana bez mórz, usta mają czerwień ust, oczy, w których utonę, serce zranione. Zabierz to, co chcesz, poddaję się. No pięknie, no teraz to było głośno. Podnieś łapki. Tak czuję i wiem, jeszcze głośniej. I teraz jeszcze raz. Szybko! Na mój świat, droga wolna może sprawić wszystko, co znajdziesz, strony pragnie. Żyć uwolnij mnie, bądź ubrana bez mórz, usta Oczy, w których to serce zabierz to, co chcesz, podaję się. Jasne zdjęcie jeszcze raz hałas. Szybko! Jeszcze! Szybko! Na mój świat! Szybko! Na mój świat! To jest zamach na mój świat. To jest zamach na mój świat. To jest zamach na mój świat. Poddaję się. Naprawdę było słuchajcie, ja muszę sobie zrobić.
Ale cieszę się, że jej tego nie powiedziałam, tylko zaczekałyśmy do samego końca, bo dopiero potem się zabawa rozkręciła. Zaczynając od tego, że Ajgor uciekał przed wszystkimi laskami.
I don't wanna be the reason why. Every time I walk out the door, I see him die a little more.